Hoto, czyli zestaw od Xiaomi do otwierania laptopów oraz przyrządów elektronicznych. Także otwórzmy to. Tak to się prezentuje. Jak widzicie, dostajemy takie fajne, fancy pudełeczko. Trochę jakbym Apple'a otwierał. Tutaj mamy z tyłu jakąś bezużyteczną instrukcję, którą kiedyś może mi się przyda, także otwórzmy. Miałem też inne gadżety od Hoto oraz Xiaomi. Na przykład miałem taki zestaw. Na przykład miałem taki zestaw. Możecie się domyśleć, czego tu brakuje. Uuu, pudełko nas wita, jak widzicie, i dostajemy w środku taką fajną paczuszkę. Wow, patrzcie, jak to jest elegancko zrobione. Mega fajne, ja lubię rzeczy od Xiaomi, bo są porządne i super wyglądają. Wow, zobaczcie, co my tu mamy. Mamy instrukcję taką. No.
Wygląda, nikt jej nie czyta. E, mamy tutaj chyba kabelek, mamy tu jakiś e, następny kabelek, czyli sekcja kabelkowa, czas zacząć. Oraz mamy sam sprzęt, dosyć masywny, ciężki.
Wow, o tak on się prezentuje w środku. Wygląda jak jakiś laptop, jest mega jakościowo wykonany. E, czy mamy tu ładowarkę? Ciekawe, kurczę, belek. Także otwórzmy sobie to. Bardzo fajnie. Jo, jak to wygląda zajebiście, widzowie. Tutaj mamy... O, patrzcie, jak zajebiste. Mamy tu taką podkładeczkę, jest mega jakościowa, taka magnetyczna dosyć, bym powiedział. Fajna. Super. Mamy tutaj sam sprzęt, który wygląda w ten oto sposób. Tutaj mamy też tak, tutaj możemy to sobie zdjąć. Proszę bardzo, taki fancy dosyć, proszę bardzo. Mamy tutaj, tak to się prezentuje, no zobaczcie, jaki świetny sprzęt, jak to wygląda estetycznie, no wow! Dobrze, a więc teraz sprawdźmy, jak to działa. Tutaj jeszcze w zestawie trzyma się mamy zestaw uziemienia, mamy kabel ładujący, taki dosyć ładny, żółty. No i co? Tutaj mamy nasz sprzęcik, tutaj się go ładuje, tutaj mamy jakiś taki magnes, tutaj jest to napiny, więc bardzo fajnie rozwiązane, wleży w dłoniach znakomicie. Mamy tutaj moc. Czy działa? Działa. Macie dokładny opis, co się znajduje w środku. Jakby się ktoś zastanawiał, ja nie będę wam tego opowiadał, ale wszystko macie w instrukcji.